Anna Rękawek, dzień dobry, witam wszystkich. Dziś sztukę życia przedstawi Wam niezwykle ciekawy bohater. Kamil, z wykształcenia grafik komputerowy, życiowy optymista, podróżnik. Niestety na skutek wypadku, w którym doszło do czterokończynowego porażenia od dwa tysiące drugiego roku, Kamil porusza się na wózku. Na dwóch nogach i czterech kółkach przemierza świat wspólnie z żoną Gosią. Za chwilę Kamil zabierze nas w swój niezwykły świat bliskich i dalekich podróży. Dzień dobry, witaj Kamilu.
Witam serdecznie.
I sprawdzamy jakość dźwięku, ja Ciebie słyszę.
To ja też słyszę.
Świetnie. Kamil, domyślam się, że pewnie w poprzednich latach o tej porze wygrzewałeś się gdzieś na, na słońcu w jakichś ciepłych krajach, no ale niestety sytuacja pandemiczna spowodowała, że pewnie nie tylko wy z Gosią, ale, ale większość ludzi na całym świecie podróżuje, ale gdzieś tam we własnych umysłach. I o tym chciałabym dziś z Tobą porozmawiać, ale zacznijmy o tym, że mimo że drzemie w Tobie dusza podróżnika, na co dzień jesteś grafikiem komputerowym i to we własnej agencji reklamowej.
Tak, tak.
Tak, założyłeś własną firmę, opowiesz nam o tym?
E, tak, założyłem własną działalność e, pierwszą w dwa tysiące dziewiątym bodajże albo ósmym roku. E, I tę działalność założyłem e, tylko i wyłącznie tak dlatego, że przede wszystkim chciałem to zrobić, chciałem robić coś na własny rachunek, ale dużo, dużo mi w tym pomogło dofinansowanie, które można uzyskać. E, właśnie
I co dofinansowanie uzyskałeś od nas z P F R O N-u?
tak, tak. I jest to, to było kiedyś chyba piętnastokrotność średniego wynagrodzenia, czyli dużo więcej niż osoba pełnosprawna może uzyskać z Urzędu Pracy. Więc no, to są bardzo duże pieniądze, które, które można wykorzystać na start i które bardzo, bardzo się przydają do tego i mi się oczywiście bardzo przydały.
Mhm.
I dzięki temu mogłem wystartować, mogłem, mogłem wystartować przede wszystkim łatwo i przyjemnie i bez większych jakichś problemów.
Aha. A powiedz, jakie możliwości daje prowadzenie własnej firmy, zwłaszcza um, kiedy są to trudności spowodowane poruszaniem się na wózku?
No mi przede wszystkim daje wolność tego, że nie mam nad sobą szefa, to, że pracuję wtedy, kiedy, kiedy, kiedy chcę tak naprawdę pracować, kiedy muszę pracować, kiedy potrzeba mi tego, żeby pracować, ale mogę robić to w dowolnych dla siebie godzinach, wtedy, kiedy jest mi wygodnie. Mogę przerwać tą pracę na rehabilitację na przykład, mogę Mogę ją zabrać ze sobą, bo akurat charakter mojej działalności pozwala mi na to, żeby pracować sobie z każdego miejsca na świecie. Tak naprawdę wystarczy mi komputer i internet, więc jakby to jest z mojej perspektywy, ja sobie nie wyobrażam pracy na etacie. Na etacie przepracowałem bodajże dwa albo trzy miesiące na tak zwanym etacie i, i zrezygnowałem, bo no, po prostu nie mam charakteru do tego, ale też rozumiem, że nie każdy ma charakter i sposobność taką w sobie jakąś, żeby pracować na własny rachunek, bo tutaj jest też dużo jakby kroków, które trzeba pokonać, schodów, które trzeba przebyć, no bo trzeba o wszystko zadbać, zadbać o ZUSy, zadbać o księgowość, zadbać o to, żeby mieć tych klientów, bo nikt za nas tego nie zrobi.
Zgadza się. Ale mimo wszystko polecasz innym osobom, które być może boją się, a chciałyby podjąć ryzyko prowadzenia własnej firmy.
Zdecydowanie, szczególnie, że teraz z racji na panującą pandemię dofinansowanie do, do założenia takiej działalności jest jeszcze większe. Chyba z tego co pamiętam trzydziestokrotność średniego wynagrodzenia, które obecnie wynosi prawie pięć tysięcy. To są ogromne pieniądze.
Tak, zgadza się. I właśnie o to chodziło. Pokazujesz to, o czym mówiłam we wstępie, życiowy optymista. W naszych wcześniejszych rozmowach podkreślałeś, że zawsze byłeś optymistą w momencie, kiedy przeszedłeś bardzo ciężki wypadek. Twój optymizm nie zgasł, nadal jesteś aktywny, tylko po prostu w innej formie.
Nie wyobrażam sobie przecież życia inaczej. To, że, to, że siedzę na wózku w tym momencie, poruszam się na wózku, to na pewno bardzo dużo zmieniło w moim życiu. Zmieniło przede wszystkim to, że nie jestem w stanie wielu rzeczy zrobić samodzielnie, potrzebuję do tego pomocy. Nie mogę wymyślić sobie, że raptem, raptem robię jakieś zwariowane rzeczy, no bo po prostu fizycznie nie dam rady, ale mogę robić dużo innych rzeczy, jakby perspektywa się tylko zmieniła troszeczkę i trzeba spojrzeć na świat trochę inaczej, ale, ale świat jest dalej tak samo piękny.
Mhm. Chciałabym przytoczyć również słowa, które kiedyś mi powiedziałeś w momencie, kiedy doszło do wypadku, byłeś transportowany helikopterem. I co wtedy powiedziałeś do lekarza?
Że się cieszę, że lecę helikopterem, bo się spełnia moje marzenia. No tak było. Zawsze o tym marzyłem. I to jeszcze był taki starego typu helikopter, już takich nie ma, chyba nie latają, ale, ale tak było faktycznie.
Niesamowite. Hmm.
I on mnie wtedy zapytał, czy wiem, co się stało. Ja wiedziałem, co się wydarzyło. Wiedziałem, jaki, znaczy nie wiedziałem, jakie będą dalsze jakby kon- konkretne etapy, ale, ale wiedziałem, co jest.
Konsekwencje wypadku.
I wiedziałem, czym to grozi. Może tak. No ale jakby, no, no leciałem tym helikopterem. No jakby <laughs> życie nas doprowadza do niektórych sytuacji trochę w dziwne sposoby, ale jednak widać, że marzenia się spełniają, choć no tak akurat nie w najlepszych okolicznościach.
Czyli tak. Czyli to pokazuje, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach możemy odnaleźć plusy, pozytywy.
Zawsze, zawsze są plusy i minusy i nieważne Czy ta sytuacja jest straszna, tragiczna, czy też bardzo, bardzo nas ciesząca.
Mhm. No właśnie, robimy podróże Polska na wózku, na czterech kółkach i dwóch nogach. Bardzo ciekawe hasło, mógłbyś je rozwinąć?
Robimy podróże, to nasz, wszystkie te projekty są moje, moje i mojej żony, nasze wspólne. Robimy podróże powstało tak z potrzeby tego, że gdy wyjechaliśmy w dwa tysiące ósmym roku do Chin, przed wyjazdem poszukiwaliśmy jakichkolwiek informacji na temat dostosowania Pekinu. Nie znaleźliśmy praktycznie niczego. No i po powrocie stamtąd stwierdziliśmy, że założymy bloga i będziemy właśnie pisać o tym, jak jest dostosowany świat, jak jest dostosowana Europa, Polska, aby pomóc innym po prostu osobom z niepełnosprawnościami, umożliwić im tak naprawdę łatwe podróżowanie i ze spokojną głową.
Mhm.
I tak powstały blog Robimy Podróże i wszystko, co jest z nim związane, Facebook, Instagram, YouTube i wszystko inne. W kolejnych latach wpadliśmy na pomysł tego, żeby stworzyć coś, czego tak naprawdę chyba nie ma jeszcze w Europie, przewodnik po Polsce. Chcieliśmy stworzyć, ale ten przewodnik będzie, on się tworzy cały czas mozolnie, mozolnie przez obecno panujące nam warunki, które są, ale mamy nadzieję, że, że już niedługo będziemy mogli go w pełnej formie opublikować i on będzie wyjątkowy, ponieważ on nie będzie pokazywał tylko dostosowania, ale także wiele innych rzeczy, które wpływają na turystykę osób z niepełnosprawnościami.
Tak.
Więc miejmy nadzieję, że to niedługo ujrzy światło dzienne. No i tak właśnie podróżujemy od tych już o lat, od dwa tysiące dwunastego, wcześniej chyba powiedziałem o ósmym, od dwa tysiące dwunastego powstały Robimy Podróże, a od tego roku sobie tak podróżujemy wspólnie z żoną po świecie, a w tym roku bardzo dużo po Polsce, właśnie na czterech kołach moich i dwóch nogach Gochy.
Mhm. Mhm. Zwiedziliście na pewno kawał świata. Co, co wywarło na tobie największe wrażenie, jeśli chodzi właśnie o podróżowanie? Co zapamiętałeś jako największy pozytyw, jeżeli chodzi o udogodnienia dla osób niepełnosprawnych? Który kraj jest najbardziej dostępny i pozbawiony barier?
Patrząc na Europę, to pewnie zdecydowanie skandynawskie kraje, które są, które mają dużo ciekawych rozwiązań, które by łatwo można było przenieść w każde inne miejsce.
Mhm.
Patrząc tak globalnie, oczywiście całego świata nie zwiedziliśmy, więc bazując jedynie na naszych doświadczeniach, na moich doświadczeniach, to zdecydowanie Singapur. Singapur mnie pochłonął totalnie, jeżeli chodzi o możliwości.
Hmm.
Tam pierwszy raz zaznałem tego, że gdy Gocha bardzo bolała głowa, położyła się, chciała się zdrzemnąć, pomyślałem, że jak wstanie, to pewnie by coś zjadła. Wziąłem kartę od hotelu, od pokoju, wyszedłem z hotelu, pojechałem do centrum handlowego znajdującego się kilka ulic dalej.
Zrobiłem zakupy i wróciłem do, do, do hotelu. Po czym jak wróciłem, to zdałem sobie sprawę, że w Polsce byłoby to w większości przypadków bardzo utrudnione, bądź też często niemożliwe z racji na architekturę chodników i tego typu rzeczy. A tam jest to po prostu tak bajecznie proste, że ludzie dziwią się, gdy spyta się ich, czy ja, jak się ich pytałem, czy ja się gdzieś dostanę, czy ja wejdę do tego miejsca, ponieważ oni dziwili się, nie wiedzieli, czy mają mi pomóc do, po, po, po prostu w podjechaniu w to miejsce, czy mają podtrzymać drzwi, no bo nie ma dla nich możliwości tego, żeby coś było niedostępne i niedostosowane. Przecież to jest niemożliwe, przecież każdy jest takim samym człowiekiem, to musi być dla każdego dostępne. No, Singapur jest to miejsce, które ze względu na pewno na temperaturę, która tam panuje i na poziom dostosowania, to wymarzone miejsce do mieszkania.
Mhm. A Polska na wózku, co mógłbyś powiedzieć o dostosowaniu naszego kraju dla osób niepełnosprawnych, zwłaszcza poruszających się, e, tak jak zaznaczyłeś, e, w waszych podróżach na czterech kółkach. Może powiedzmy o tym, dlaczego na czterech kółkach?
No cztery kółka z racji na mój wózek inwalidzki, ponieważ poruszam się na wózku inwalidzkim, ma dwie nogi no to wiadomo
Bo standardowy wózek ma dwa duże koła,
i dwa mniejsze z przodu.
a u ciebie, a ty masz ten nowoczesny wózek, na który...
I ja mam taką dostawkę do wózka, tak, którą można do wózka.
Tak, na, na tę dostawkę również dostałeś dofinansowanie z P F R O N-u.
Tak, zgadza się, zgadza się na
Czyli jesteś tym szczęśliwcem, który podwójnie skorzystał z naszych możliwości, z naszych wsparć.
pewnie nie tylko podwójnie, bo, bo pewnie jeszcze parę razy innych by się zdarzyło, w których, bo PFRON ma sporo, sporo tych swoich programów i z nich można na pewno skorzystać.
Aha.
I tutaj bez zbędnego cukrzenia i bez zbędnego chwalenia, ale naprawdę dos, dos, dofinansowanie do tej dostawki elektrycznej umożliwiło mi tak naprawdę, dzisiaj spojrzałem na licznik, przejechałem ponad siedemset kilometrów, a mam ją od sierpnia.
Aha.
Jak sobie wyobrażę to, że miałbym bez niej przejechać siedemset kilometrów, to nie wiem, czy bym przejechał jedną dziesiątą tego.
Mhm.
Ona umożliwiła mi naprawdę, dała mi tak wielką wolność, że ja się nie spodziewałem tego, że może dać tak wielką wolność. No chciałbym zmienić, że podróżujemy na trzech kołach, bo z tą przystawką wózek ma trzy kółka, a nie cztery, ale jednak no, nie używam jej zawsze, nie używam jej przecież po domu, jej nie używam, ale także w podróżach nie zawsze jest w użyciu.
Mhm. Aha.
Jednak to jest coś, co dało naprawdę, to nawet nie potrafię sobie wyobrazić tego. Ja zawsze sobie to, za, za, od, od kiedy, bo my z Małgorzatą, z Gochą poznaliśmy się już i, i poślubiliśmy się, i wzięliśmy ślub już po moim wypadku, tak? Ona mnie poznała jako osobę, która porusza się na wózku. I zawsze ta sytuacja wyglądała tak, że szliśmy gęsiego. Ona mi musiała pomóc i szła za mną, bo musiała popchnąć wózek. A właśnie dzięki tej przystawce możemy chodzić obok siebie.
Mhm. Pięknie.
Piękne wyznanie, bo przecież podróżując świat, podróżując po świecie, pięknie jest kroczyć obok, widzieć swoją miłość, a nie z tyłu.
No zawsze jest fajniej.
Mhm. Świetnie. I tak zaczęłam mówić o Polsce. Polska na wózku. Powiedz, jak ty ze swojej perspektywy doceniasz, jak ty ze swojej perspektywy odbierasz i, i widzisz tę dostępność.
E, może zacznę od tego, że ja od zawsze, kiedy tylko już mogłem, nawet jak mieszkałem na czwartym piętrze, gdzie nie było windy, to starałem się jak najczęściej wychodzić na wszelkiego rodzaju imprezy typu mecze, koncerty i takie rzeczy. E, pamiętam, że wtedy byłem zawsze sam. Nie było jakby innych osób na wózków. Już w pewnym momencie nawet mi biletów nie sprawdzano. Mogłem wchodzić wszędzie bez biletu, bo byłem jedyny, wszyscy mnie znali.
Aha.
A jak jakiś czas nie przestałem chodzić, my z Gosią obydwoje uwielbiamy siatkówkę i na tutaj mecze naszego olsztyńskiego zespołu. Jakiś czas nie poszliśmy. Potem wybraliśmy się chyba po niecałym roku, to mieliśmy taką dłuższą przerwę i zobaczyłem, że moje miejsce, w którym stoję, jest zajęte, bo ktoś inny na wózku tam siedzi. I z jednej strony mnie to zasmuciło, a z drugiej strony bardzo zadowoliło. Jest coraz więcej osób na wózku, ponieważ Polska się bardzo zmienia. Polska z dwunastu trzynastu lat, a teraz to jest, to jest coś niesamowitego, jak, jak idzie do przodu, jak zaczyna się właśnie myśleć o tym, żeby dużo rzeczy było dostępnych i dostosowanych.
Mhm.
Oczywiście jest problem czasami, oczywiście, że czasami brakuje jakby podejścia od tej strony osoby, która będzie z tego korzystać.
Mhm.
Niektóre projekty wydają się takie, że stworzyły te osoby pełnosprawne, nie pytając osoby z niepełnosprawnościami o to, czy z tego będzie jej wygodnie korzystać, czy nie. A to jest podstawa.
Tak.
Jednak naprawdę dużo się zmienia, jest coraz lepiej i miejmy nadzieję, że będzie to właśnie szło w tym kierunku, że będzie jeszcze lepiej. No my robimy wszystko, wszędzie przekonujemy o tym, że należy pytać osoby z niepełnosprawnościami, bo to dla nich jest dostosowanie, a nie dla spełnienia przepisów.
Mhm. Polska z pewnością coraz w większym spektrum zwiększa swą dostępność dla osób niepełnosprawnych, ale mam nadzieję, że również osoby, które mają ograniczenia w głowie, wychodzą poza nie. Czy wśród osób, które oglądają wasze vlogi i czytają blogi, spotykasz się z osobami, które boją się w dalszym ciągu wychodzić poza te swoje granice i poza granice państwa, czyli podróżowanie? Spotykasz się z takimi ludźmi, piszą do ciebie, jakby proszą o poradę, proszą o motywację, jak wyjść z tych własnych blokad?
No oczywiście, oczywiście, że tak. Już pomijając podróże zagraniczne, podróże po Polsce często stanowią jakiś problem.
Tak.
Wydaje mi się, że to jest jeszcze ten problem w tym, że tak w cudzysłowie ludzie się patrzą na...
Aha.
Jest tego już coraz mniej, ale ludzie będą się patrzeć, dopóki te osoby z niepełnosprawnościami nie zaczną wychodzić, ponieważ jeżeli ktoś czegoś nie zna, no to się temu przygląda.
Jest to obce.
Jeżeli pozna, to już dla niego będzie to normalne.
Mhm.
Naprawdę są kraje krajach europejskich wielu ludzie się nie oglądają, bo dla nich to jest coś naturalnego i normalnego. Jednak żeby do tego doszło, to potrzebna jest infrastruktura. No i to są wszystkie naczynia powiązane. My dostajemy sporo wiadomości z, z przeróżnymi pytaniami, z pytaniami o takie codzienne życie, ale także pytaniami właśnie o podróże, a także dostajemy dużo relacji, że ludzie, zobaczywszy nas, poczyta, przeczyta, przeczytając nasze posty, oglądając zdjęcia albo wideo, to, że się da, po prostu ruszyli w swoją pierwszą podróż.
Mhm. Dokładnie.
Że nigdy w życiu by się nie odważyli, gdyby nie to, że zobaczyli nas kroczących gdzieś, nie wiem, w Wenecji.
Mhm. No właśnie.
Nie jest najlepszym przykładem dostępności, ale no powiedzmy, że tak.
Jest, ale jesteś żywym przykładem na to, że trzeba być otwartym na świat, bo świat daje nam możliwości i trzeba z nich korzystać, mieć otwarty umysł na podróże i odkrywanie nowych zakątków, które są naprawdę niesamowite. Dziękuję Ci za to, że podzieliłeś się ze mną tym.
Nie ma innej możliwości. Nie ma innej możliwości. Jak się zamkniemy na świat, to po prostu zamkniemy się w sobie i nic nie będziemy w stanie osiągnąć, a człowiek jest stworzony do tego, żeby się rozwijać w jakimkolwiek swoim ulubionym, bądź nie każdy przecież musi podróżować.
Tak. Mhm.
Znam osoby, które nie lubią podróżować i to męczy, denerwuje i choć tego nie rozumiem. Ale, ale trzeba się spełniać i rozwijać, bo tylko wtedy będziemy tak naprawdę mogli odkryć szczęście, które każdy nas w sobie ma gdzieś, gdzieś na niego czeka.
Tak, to też się zgadza. Wspaniale. Kamil, mam nadzieję, że nowy rok pozwoli nam na to, byśmy mogli wspólnie z Tobą odkrywać Polskę na wózku. Mam nadzieję, że zechcesz być naszym przewodnikiem i takim motywatorem dla innych osób, które z pewnością chciałyby, ale po prostu boją się podróżowania. I zachęćmy ich do podróżowania po Polsce.
Bardzo przede wszystkim to zachęcam wszystkich do mocnego trzymania kciuków, żeby ten następny rok już odpuścił i żeby był naprawdę dla turystyki bardziej łaskawy, bo to, co wydarzyło się w tym roku, jest po prostu bardzo przykre i bardzo smutne, że, że nie możemy, że, że uziemieni jesteśmy w domu, chociaż, chociaż trzeba to zrozumieć i trzeba się podporządkować pewnym rzeczom, żeby naprawdę było lepiej.
Tak, bardzo.
A jeżeli miałbym kogokolwiek zmotywować do tego, żeby się ruszył, to kiedyś to jest bodajże w Władcy Pierścieni coś takiego, że jak już się przekroczy próg własnego domu, to, to już nie wiadomo, gdzie nogi poniosą i, i to już jest podróż. Naprawdę nie trzeba podróżować daleko. Naprawdę podróże to nie są podróże do Azji. Podróże mogą być też nasze lokalne po naszej okolicy, po naszym mieście, bo ja mieszkając ponad trzydzieści pięć lat w Olsztynie, dowiedziałem się dopiero kilka tygodni temu o niektórych rzeczach tu, w tym moim mieście, więc naprawdę podróżować można wszędzie i trzeba tylko zacząć, a jak już się zacznie, to już dalej odpowiedzialności nie biorę, bo wiem, że wciąga.
No proszę. Mhm.
Świetnie. Życzę, Kamil, Tobie i Twojej żonie Gosi, byście codziennie mogli odkrywać nie tylko te dalekie podróże, ale właśnie tak jak mówisz i te małe, by każdy dzień był dla Was nową podróżą.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za rozmowę. Pozdrawiam Ciebie i Gosię jeszcze raz. No i cóż, mam nadzieję, że do zobaczenia w nowym roku, bo liczę na Ciebie, że będziesz takim naszym przewodnikiem po Polsce na wózku.
Do zobaczenia i zapraszamy na podróże.
Dziękuję, do zobaczenia.